Słowo za słowo. Poranny gość radia RDN Nowy Sącz.
Tym razem telefonicznie łączymy się z prezydentem Nowego Sącza Ludomirem Handzlem. Dzień dobry, halo, halo.
Witam serdecznie panią redaktor, witam Nowosądeczan.
Dobrze się słyszymy, tak? To jeszcze tak kontrolnie, bo cały czas telefonicznie łączymy się z panem prezydentem.
Tak jest. Mam nadzieję, że ostatni raz.
O właśnie, miejmy nadzieję, że ten koronawirus nam będzie odpuszczać powoli. Wczoraj gościliśmy na naszej antenie wiceprzewodniczącego Rady Miasta Nowego Sącza Michała Kądziołkę, który poruszył kilka tematów związanych z panem prezydentem, między innymi o tym, że w Nowym Sączu tworzy się kult jednostki, który jest troszeczkę podporządkowany pańskiej osobie, ze względu na to, że w wielu miejscach na terenie Nowego Sącza znajdują się podpisy pańskich inwestycji, podpisy na zasadzie pańskiego imienia i nazwiska. Co pan sądzi o tych oskarżeniach dotyczących właśnie tego, że wokół swojej osoby tworzy pan pewnego rodzaju kult właśnie jednostki?
No to oczywiście są śmieszne oskarżenia. Ja myślę, że nowosądeczanie doskonale pamiętają, że w 2018 roku prezydentem miasta został wybrany Ludomir Handzel i nie zamierzam używać innego imienia i nazwiska. Podpisuję się pod inwestycjami, podpisuję się pod pomysłami, pod rozwiązaniami, które proponuję sądeczanom własnym nazwiskiem, własnym imieniem. Nie będę się tego wstydził. Natomiast wiem o tym, że są takie osoby, które boli to, że ta prezydentura to prezydentura aktywna, która nawiązuje kontakt z mieszkańcami. Ja rozmawiam z mieszkańcami Nowego Sącza, informuję ich na bieżąco o tym, co się w mieście dzieje, jak się miasto zmienia, jakie są pomysły rozwojowe. Także zamierzam nawet zintensyfikować te kontakty i tutaj <laughs> wszystkim tym, których to będzie bolało, to tylko mogę przesłać pozdrowienia z tego tytułu, ponieważ budujemy taki zintensyfikowany system informacji, wielokanałowy, zarówno właśnie radio, tak jak dzisiaj, również telewizja, internet, ale także przekaz na papierze, biuletyn, który był wydawany już w 2019 roku, będzie dalej wydawany, może informacje outdoorowe również na billboardach, po to, żeby mieszkańcy wiedzieli, co się dzieje w mieście, co robi prezydent, żeby go widzieli, ponieważ prezydent został wybrany przez mieszkańców Nowego Sącza i dlaczego ma się chować.
No właśnie, panie prezydencie, bo właśnie ze strony choćby pańskiej opozycji w Radzie Miasta pojawiają się zarzuty, że tych informacji być może jest nawet zbyt dużo, dlatego że w każdym możliwym miejscu Przy każdej możliwej inwestycji pojawia się pańskie zdjęcie z informacją, że udało się wybudować kilka metrów na przykład drogi. I zarzuty padają pod kątem tego, że na przykład czy to stojaki na rowery, czy to fotele, a właściwie leżaki w strefie wypoczynku też były podpisane pańskim nazwiskiem. Nie jest to takie trochę stawianie sobie pomników za życia?
No, jeżeli pomnikiem ma być leżak, to chyba to jest raczej śmieszne. Ja myślę, że taka forma pozdrowienia mieszkańców tego, że prezydent jest obecny, jest z nimi, a to raczej jest pozytywne. Odbieram dużo więcej sygnałów takich, osób, które mówią, że bardzo dobrze, że jestem aktywny, że mnie widać, że wychodzę do ludzi, że rozmawiam, że komunikuję się, przekazuję informacje. Przede wszystkim dawniej nie było tych stojaków na rowery, nie było tych leżaków, nie było stref parkowania i pewnie to boli tych, którzy wcześniej zarządzali miastem, którzy mieli wpływ na inwestycje, że teraz miasto zdecydowanie przyspieszyło, jest aktywne i prezydent się komunikuje z mieszkańcami.
Ci, którzy obserwują, próbują też szacować, ile to może wszystko kosztować, dlatego że czy właśnie inwestycje związane z banerami dodatkowymi, które są rozwieszane na mieście, czy też tworzenie, można by powiedzieć, takiej troszkę ratuszowej telewizji, mówię tutaj choćby o PLH News, czyli właśnie tym programie, w którym pan informuje o tym, co dzieje się na bieżąco, że to jest spory wydatek i być może warto byłoby jednak na tym oszczędzać w dobie koronawirusa.
To od razu pani redaktor informuję, że wydatki na promocję miasta spadły o 300 tysięcy złotych. W 2018 roku było to 850 tysięcy, w 2019 było to 550 tysięcy. Jeżeli widać, że ta informacja i przekaz jest mocniejszy, a jednocześnie jest tańszy, to tylko adwersarze wystawiają mi laurkę, bo to oznacza, że mniejszymi pieniędzmi można zrobić większy efekt, można pokazać więcej informacji, przekazać mieszkańcom i będę utrzymywał ten kierunek zdecydowanie, bo kilka tysięcy osób, które mają ze mną w ten sposób kontakt przez profil facebookowy, przez kontakty w radiu, w telewizji. Warto naprawdę, żebyśmy budowali tą wspólnotę w Nowym Sączu, żebyśmy wymieniali informacje, ja się wsłuchuję w głos mieszkańców, pytam się ich, jak rozwiązać poszczególne tematy, poszczególne problemy w Nowym Sączu i myślę, że to jest bardzo cenne.
Tutaj na pewno trzeba przyznać, że pańskie spotkania online zbierają dość dużą publikę i rzeczywiście tam pada bardzo dużo pytań. Ale jak pan mówi, że tutaj jest kwestia oszczędności, 300 tysięcy złotych, pani wiceprzewodnicząca Rady Miasta podobno już od jakiegoś czasu prosi pana o to, aby upublicznił pan wydatki na temat tego, ile pieniędzy wydawanych jest na promocję i ubolewa nad tym, że te informacje do niej nie docierają. Skąd w takim razie ten brak przepływu informacji?
Ja te informacje przekazałem.
Nie wiem, czego dobrze było, żeby to było dookreślone, bo tak jak powiedziałem, 850 tysięcy było wydane w 2018 roku, kiedy nie byłem prezydentem, 550 tysięcy zostało wydane w zeszłym roku. Ja uważam, że trzeba rzeczywiście dobrze wydawać te pieniądze, tak żeby miasto Nowy Sącz było widać i żeby przede wszystkim można było się komunikować z mieszkańcami. To jest podstawowa sprawa, żeby była ta zwrotna informacja od mieszkańców, czy są zadowoleni z tego, że się buduje basen nad Łubinką, amfiteatr, że są remontowane drogi. Cieszę się z kolejnych inwestycji i myślę, że warto to robić.
To spytam pana w takim razie o oszczędności, bo wiemy, że ratusz przymierzał się do takiego rozwiązania, aby oszczędzać na wydatkach bieżących i tutaj pojawiły się tematy choćby tego, że prawdopodobnie będą konieczne zwolnienia w ratuszu, co od razu wzbudziło też falę wielu komentarzy, czy to w sieci, czy to także wśród naszych słuchaczy. Czy takie zwolnienia w ratuszu będą?
Ja myślę, że przy 400 osobach zatrudnionych to naturalną sytuacją jest, że zawsze jest jakiś normalny ruch kadrowy. Oczywiście w pierwszej kolejności będziemy rozmawiać z osobami, które mają wiek emerytalny, które mogą odejść na emeryturę, są zabezpieczone i finansowo, i społecznie. To jest, wydaje mi się, sporo.
A dużo jest takich osób?
Rzeczywiście coraz więcej osób wchodzi w ten wiek emerytalny i tutaj myślę, że warto, żeby te osoby robiły miejsce dla osób, które wchodzą w ten wiek produkcyjny, które mogą być zatrudnione, które mają tą świeżość. Oczywiście pozbywamy się dużego potencjału takiego doświadczenia, ale wydaje mi się, że taka formuła, czyli odchodzenia w pierwszej kolejności osób, które już mają jakieś świadczenia, jest najlepsza.
Mhm. Kiedy możemy się spodziewać w takim razie takich kroków, że ten skład personalny się uszczupli?
To jest proces płynny. To jest proces płynny, te osoby odchodzą. Wiem, że wczoraj też jedna z osób, które mają wiek emerytalny, podpisała taką deklarację, że w lipcu odchodzi. To jest cały czas prowadzone. Tak jak powiedziałem, 400 osób w takim zakładzie pracy, gdzie jest zatrudnionych tyle osób, myślę, że to jest naturalny ruch kadrowy, że się cały czas coś dzieje, no bo to nie jest firma, gdzie są dwie czy trzy osoby, tylko to jest duży, duży organizm.
Niedawno rozmawialiśmy z panią wiceprezydent Nowego Sącza Magdaleną Majką na temat Pałacu Młodzieży. Tutaj też pojawiły się informacje o tym, że Pałac Młodzieży ze względu na niskie subwencje w tym roku, które w większości będą musiały pójść na podwyżki dla nauczycieli, będzie musiał troszeczkę ograniczyć swoją działalność, dlatego że pojawiały się tam zajęcia niekoniecznie związane z kulturą. Czy to oznacza zwolnienia dla pracowników tutaj właśnie w tym ośrodku?
Pałac Młodzieży to wielka wartość dla Nowego Sącza, dla mieszkańców Nowego Sącza. To jest grubo ponad 2000 dzieci, które uczestniczą w różnego rodzaju zajęciach i rzeczywiście wiem, że pani prezydent chce się skupić na tej działalności kulturalnej, rozwojowej.
Pewne aktywności na pewno przez pewien czas będą ograniczone, ale co do zasady będziemy rozwijać ten projekt. Ja przypominam, że złożyłem wniosek o dofinansowanie dalszego remontu Pałacu Młodzieży z grantów norweskich. Bardzo mi jest przykro, że są rozpowszechniane przez przewodniczącą na przykład Rady Miasta takie informacje, że na przykład budynek ma być sprzedany, bo proszę sobie wyobrazić, jak taka informacja dotrze do decydentów, może się okazać, że zawahają się przed przyznaniem takich środków lub zdecydowanie będą chcieli ograniczyć takie dotacje. Czyli to jest działanie na szkodę miasta, bo wytwarzanie złej atmosfery wokół wniosku może spowodować, że po prostu nie dostaniemy tych środków. I co wtedy powiemy mieszkańcom Nowego Sącza, że przerywamy remont, który jest w toku Pałacu Młodzieży? To byłoby bardzo, myślę, złym pociągnięciem.
A co tutaj mogłoby się zmienić w takim razie w Pałacu Młodzieży po zdobyciu tych pieniędzy, o których pan mówi?
No przede wszystkim pojawiłaby się piękna sala dla naszych zespołów regionalnych. Dokończylibyśmy remont drugiej części budynku, a także patio, które tam się wewnątrz znajduje. Także wydaje mi się, że tutaj remont pałacu trzeba dalej kontynuować. Jestem przekonany, że w tej kadencji go zakończymy i sądeckie dzieci będą mogły korzystać już naprawdę z pięknych wnętrz. Połowa tego pałacu, można powiedzieć, jest w tej chwili wyremontowana. Zapraszamy serdecznie na zajęcia. Szeroka paleta propozycji. Mam nadzieję, że już w normalny sposób po COVID-zie będziemy mogli we wrześniu wrócić do działań. Natomiast w tej chwili będziemy uruchamiali bezpieczne wakacje, które też w których też Pałac Młodzieży będzie brał udział, ale będą to raczej zajęcia poprzez internet, poprzez telewizję, właśnie poprzez radio, tak żeby nie wzbudzać jeszcze niepotrzebnego ryzyka związanego z zakażeniem.
No właśnie, wszystko powoli przenosi się do internetu, jeśli chodzi o kulturę, a skoro już jesteśmy przy tej kulturze, to muszę spytać o audyt i wyniki audytu, które ostatnio zostały opublikowane, dotyczące Miejskiego Ośrodka Kultury, które też budzą troszeczkę pewnego rodzaju znowu kontrowersje, dlatego że zdaniem niektórych mieszkańców, niektórych radnych nie zostały one wykonane profesjonalnie. Zarzuca się, że dokumenty były wynoszone na zewnątrz, że na przykład nie odbywała się ta kontrola przy obecności osób z MOK-u. Co pan sądzi o tych zarzutach?
No oczywiście to są bezpodstawne zarzuty, które próbują deprecjonować wyniki. No wyniki są porażające, prawie pół miliona nieprawidłowości, pół miliona złotych, jeżeli chodzi o gotówkę. Natomiast oczywiście też duże niedociągnięcia organizacyjne, Gołym okiem widać, że środki były niewłaściwie rozliczane i fakturowane usługi Miejskiego Ośrodka Kultury. To instytucja, która powinna być szczególnie chroniona, bo to jedna z perełek Nowego Sącza, a stała się prywatnym folwarkiem kilku osób, niestety. Mam nadzieję, że przyszłość będzie taka, że MOK będzie się tylko rozwijał od strony i organizacyjnej, ale przede wszystkim będzie transparentny, będzie przynosił korzyści i te kulturalne, i wizerunkowe, ale także i finansowe. Jeżeli się fakturuje tylko 5 czy 6 paragonów na jesiennej festiwalu teatralnym na spektakl, to chyba patrząc na salę, wszyscy wiemy, że musiało być coś nie bardzo dobrze zafakturowane, ponieważ sala pełna, a mamy tylko 5 paragonów. No widać ewidentnie, że coś było nie tak w MOK-u do tej pory.
Mhm, no właśnie, no ale skąd na przykład wątpliwości pojawiające się w momencie, gdy poprzedni dyrektor Dawid Listos nie chciał przyjąć tego właśnie raportu, a pod nim podpisał się pełniący obowiązki dyrektora Marcin Poręba, który przecież zatrudniony jest w ratuszu.
No poprzedniego <laughs> dyrektora to <clears throat> ewidentnie przeraziło chyba i przerosło.
No to rzuca na pewno jakieś złe światło, prawda?
No też <clears throat> funkcja menadżera kultury jest inna niż artysty, niż osoby, która ma przekazywać nam te emocje. Ewidentnie jest potrzebna osoba, która po prostu jest w stanie <clears throat> zapanować także nad stroną tą formalną i finansową, a nie tylko nad stroną samego przekazu artystycznego.
Mhm. Panie prezydencie, to na sam koniec spytam o dzisiejszą sesję Rady Miasta. Dzisiaj też sporo tematów, między innymi związanych z sądeckimi wodociągami. Będzie projekt dotyczący tego, aby Nowy Sącz mógł przejąć udziały. Czy już jest zgoda PFR-u na to, aby właśnie wcześniej odkupić część udziałów, które wcześniej należały do Nowego Sącza?
Oczekuję na odpowiedź PFR-u, natomiast cały czas uważam, że Nowy Sącz powinien mieć decydujący głos w sprawach sądeckich wodociągów. Woda w Nowym Sączu i odbiór ścieków jest za drogi, może być tańszy, jestem o tym przekonany. Te faktury, które również ja dostaję, są porażające i trzeba z tym zrobić raz na zawsze porządek, a nie dokładać kolejne miliony do spółki, która ma się bardzo dobrze, żyje jak pączek w maśle i bezczelnie przysyła nam wysokie rachunki za wodę.
No rozumiem. Czyli ta zgoda, która dzisiaj być może się pojawi, miejmy nadzieję, że radni właśnie tak zagłosują, będzie otwarciem drogi do wykupienia udziałów, tak dobrze to rozumiemy?
Ja myślę, że to nie jest rzecz tutaj kluczowa, bo Najważniejsze jest to, że ja będę konsekwentny i mam nadzieję, że w ciągu tej kadencji uda się odzyskać kontrolę nad sądeckimi wodociągami, a zatem podjąć działania takie, które doprowadzą do obniżenia ceny wody. No, stało się, jak się stało w poprzedniej kadencji, straciliśmy kontrolę. Między innymi właśnie <clears throat> wiceprzewodniczący Rady Miasta przyłożył do tego swoją rękę i ten anioł o czarnych skrzydłach przyniósł nam właśnie te faktury, między innymi za wodę, które mamy dzisiaj, bo nie mamy kontroli, nie mamy wpływu na politykę miasta w zakresie kształtowania cen wody.
Oczywiście temat sądeckich, związany z sądeckimi wodociągami i cenami za wodę i ścieki jest dość złożony, więc myślę, że jeszcze wrócimy do niego na naszej antenie. Na pewno po dzisiejszej sesji też on pojawi się w przestrzeni medialnej. Dziś bardzo dziękuję za rozmowę, za spotkanie. Naszym gościem był prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel. Mamy 28 minut po godzinie 8. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pani redaktor. Jak pani pozwoli, to mamy dzisiaj szczególny dzień, bo to jest 26 maja, Dzień Mamy.
A, oczywiście.
Chciałbym wszystkim sądeckim i polskim mamom złożyć życzenia wszystkiego najlepszego. Doceniamy i szanujemy Was bardzo.
Oczywiście, my też przyłączamy się do tych życzeń. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Słowo za słowo. Poranny gość radia RDN Nowy Sącz.